3, 2, 1, zaczynamy. Witajcie kochani, dzisiaj znowu produkty beze mnie, ja tylko głosowo jak zwykle. Zapraszam Was dzisiaj na filmik denko, właściwie takie tematyczne denko, bo pomyślałam, że trochę posegreguję te wszystkie moje flachy, bo zalegają mi, chcę już wyrzucić te wszystkie butelki, a zbieram się, zbieram jak sójka za morze, co to filmiku nagrać nie może. O, nawet rymuję, spoko. No dobra, ale do rzeczy. Dzisiaj będzie mowa o produktach do włosów, konkretnie do włosów farbowanych i do włosów blond. Będzie mowa o włosach blond. Mamy tutaj głównie produkty Balea, ale nie tylko, pojawiło się też coś innego, także zapraszam Was. Będę się streszczać, mam nadzieję. I do dzieła. Dobra, zaczynamy od tego. To jest Garnier Fructis Color Resist i to jest odżywka do spłukiwania, do włosów farbowanych lub z pasemkami. Ona była dołączona do jakiejś farby do włosów, chyba do Garniera też wydaje mi się, no bo w sumie do innej to raczej by nie była. Dobra, okej, logiczne, sorry. <laughs> No i tak, co o tej odżywce? Na pewno bardzo wydajna, na pewno ładnie pachnie. Czy jakoś specjalnie pomaga naszym włosom? Trudno mi jest powiedzieć, bo słuchajcie, zużyłam jedno opakowanie i nie wróciłam do tego. Także jeśli chodzi o tą konkretną odżywkę, no fajna, ale wiecie co, no tania, spoko, można zużyć. Nie będę mówić więcej, bo jakby nie mam zdania takiego konkretnego, bo jedno opakowanie zużyłam tylko. Ale inne produkty z Garnier Fructis bardzo lubię, szczególnie te nowsze. Tu mamy taki mały Loreal Elvital szampon do włosów, również kolorowanych, farbowanych, przepraszam, co ja bredzę. Wiecie co, no taki mały ten szamponik z Elvital, używałam inne z L'Oreala szampony i bardzo je lubię za konsystencję, za zapach i za wydajność, bo wydaje mi się, że one są, jak za swoją cenę, to są naprawdę spoko. Także szamponik jak szamponik, można spróbować. Coś, co lubię, coś, co używam nadal, to jest Swiss o par i Silver Spülung, czyli odżywka do włosów, ta taka fioletowa, nawet tu jest resztka i widać, ona jest w takim właśnie opakowaniu. Może ten aplikator nie jest najlepszy, ona jest z Rossmanna, kupiłam ją w Rossmannie, zazwyczaj na promocję ją kupuję, kosztuje, powiem szczerze, że nie pamiętam, ale na pewno nie więcej niż 3 euro, wydaje mi się, bardzo wydajna, wiecie, ona jest typowo fioletową odżywką, tak samo jak ten szampon, typowo fioletowy szampon do włosów siwych i rozjaśnianych, blond. Ona tam oczywiście pozbywa się tego efektu żółtości, tego, wiecie, takiego jajca na głowie, jak ja to mówię. Spoko, wydaje mi się, że minimalizuje ten efekt żółcenia się włosów.
Fajna, w porządku, także myślę, że można sobie spróbować. Są jeszcze szampony i jakieś tam inne produkty z tej serii, ale nie mam. To, co używam teraz obecnie również, to jest również szampon z Balea i odżywka. I mamy tutaj Glossy Blonde Shampoo i to jest ta seria Balea Professional. Coś podobnego, to jest z DM-u oczywiście, ale w Rossmannie jest Isana Professional i też mamy coś podobnego. I tak, szampon, słuchajcie, euro 35 chyba, czy coś takiego, odżywka też coś podobnego, w tej samej mniej więcej cenie. Wiecie co, no tanie, fajne produkty, wydaje mi się, że troszeczkę bardzo ładnie pachną generalnie, jak na takie produkty do włosów blond. Wydajne na pewno, bo ich jest tutaj, słuchajcie, 200 ml, 250 jest szampon, 200 odżywka. Jak za tą cenę jest spoko, używam obecnie tej odżywki, szampon mam inny, ale czy to jakoś rozjaśnia włosy? Wiecie co, no nie wydaje mi się, żeby to jakoś kolor specjalnie podtrzymywało, zarówno szampon, jak i odżywka, ale wierzmy w marketing, w to, co jest napisane. Nie zawiera silikonów, włosy się fajnie potem rozczesują. Po tej odżywce wydaje mi się, że są takie troszkę gładsze te włosy, ale no wiecie, no jak to mówią, tyłka nie urywa, więc no to jest kwestia spróbowania i może akurat moje włosy nie są do końca. Wiecie, jak to włosy farbowane blond, one są przesuszone, one są zazwyczaj takie suche, zniszczone, one są, jednak potrzebują nawilżenia. Co dalej mamy? Balea Professional i tu już mamy Silber Glanz Shampoo, czyli mamy szampon taki fioletowy i powiem Wam, że jeśli chodzi o ten szampon, to tak jak mówię, on jest bardzo tani, bo też to jest podobna cena jak to, czyli około euro 35, 39. Jest jeszcze odżywka z tej serii i ja mam tu jeszcze, chciałam Wam pokazać, bo zapominam o tym maleństwie, jest też taki krem do korekcji, czyli to jest nic innego jak taka, wiecie co, maska z płukanką, coś w tym stylu. To podtrzymuje nam kolor, to trzymamy, nakładamy sobie na włosy, później to trzymamy kilka minut i spłukujemy. W zależności od tego, jaki chcemy jakby efekt uzyskać, trzymamy to albo dłużej, albo krócej. To jest coś jak, dla mnie to jest coś jak właśnie płukanka taka, wiecie? I to na pewno fajnie razem współgra, ten szampon z tym i jeszcze odżywkę też miałam, ale już wyrzuciłam opakowanie, bo to już jakiś czas temu. To jest bardzo tanie, to też, nie wiem, kosztuje, nie wiem, około euro też wydaje mi się. To jest taka saszetka, jak ktoś ma dłuższe włosy, to to starcza na raz. Można sobie to przy krótszych włosach na przykład podzielić na dwa razy, tam po kilku dniach. To tak jest zalecane chyba, wydaje mi się, że raz na tydzień użycie.
Ja to tak, wiecie co, kupię od czasu do czasu, jak mi się przypomni. Wydaje mi się, że spoko, można to sobie spróbować. No ale to już pozostawiam każdemu. Szampon jak szampon, ładnie pachnie, ładnie się pieni. Wydaje mi się, że jak używam tego właśnie fioletowego szamponu, to faktycznie te włosy nie są takie żółte i że ten chłodny odcień jakby trochę dłużej pozostaje. Czy to tak jest faktycznie? No nie jestem ekspertem, nie będę tutaj polecać na 100%, bo jakby nie jest to coś, co jest ekstra super, to nie jest jakaś taka profesjonalna, wiecie, fryzjerska pielęgnacja, także no tutaj też jakby jest ok, jak za te pieniążki to dla mnie spoko. Tu mam coś jeszcze takiego, Balea More Blonde i to jest nic innego jak taki spray. Słuchajcie, tego jest ile? 200? 150 ml i to jest nic innego jak spray do takiego rozjaśniania, wiecie, coś, kiedyś używałam czegoś takiego z Joanny, to był taki rumiankowy spray. I no i co mają podobnego te dwa produkty ze sobą, to jest na pewno ich zapach. Słuchajcie, ale za chwilę, może tak, na początek, wydajne to jest według mnie. Jak ja tego używałam, to jest, ja sobie po prostu najczęściej, jak miałam w ogóle taki czas, kiedy nie farbowałam włosów, to sobie chciałam je z moje naturalne włosy, bo ja mam taki ciemny mysi blond, nie za fajny kolor, więc chciałam sobie je trochę rozjaśnić. I powiem Wam, że to się świetnie sprawdziło latem. Kiedy wiecie, chodzimy z gołą głową, włosy się troszkę od słońca nam rozjaśniają i ponadto to rozjaśnia też troszkę te pasma. To można psikać, to jest bez spłukiwania na całą długość włosów, także po same końce i te włosy tak spoko się rozjaśniają. Jeżeli chcemy uzyskać taki bardziej jasny efekt, tylko że tutaj jakby idziemy w stronę bardziej żółtego odcienia, wydaje mi się, niż takiego chłodniejszego, ale mi to odpowiadało. I jak chcemy uzyskać taki mocniejszy efekt jaśniejszych włosów, no to musimy to robić regularnie i troszeczkę więcej sobie psikać. Możemy też sobie jakby same pasemka spsikiwać, nie tak, że całość włosów. Tu już jakby robimy tak, jak chcemy. Minusem tego produktu jest zapach, bo to śmierdzi okrutnie, słuchajcie. Wydaje mi się, że wydajne to jest. Taka całkiem spoko aplikacja, taki zwykły spray. Cena nie pamiętam, używam końcówkę drugiej butelki albo trzeciej już, ale teraz obecnie rzadko kiedy po to sięgam. Nie wiem, wydaje mi się, że maksymalnie 3 euro to kosztuje, 2 albo 3 euro, coś takiego, chyba bliżej 2 euro.
Wydaje mi się, że tak jeżeli, nie wiem, nie mamy okazji, nie mamy kasy, nie mamy ochoty, czy nie chcemy po prostu odwiedzać fryzjera, to coś takiego może być fajną alternatywą. Wydaje mi się, że w Rossmannie z Isany jest też coś podobnego, ale nie wiem, bo ja tylko z Balea kupowałam. Także to za tą cenę wydaje mi się spoko i tak jak mówię, u mnie się to sprawdziło. Mam jeszcze drugą butelkę, właściwie już ją kończę. Chyba nawet to jest moja trzecia butelka. Także od czasu do czasu, teraz na przykład na odrosty też sobie troszkę to tak pasemkami czasem psiknę. Można to na suche włosy stosować, można to na włosy wilgotne po umyciu stosować. Także to jest takie, wiecie co, no zastępstwo dla farby, dla takiego faktycznego kolorowania. Nie wiem, jak to jest składowo, bo nie znam się dokładnie, nie analizowałam tego, ale o czym jeszcze chcę wspomnieć, to coś takiego, słuchajcie. To jest, wydaje mi się, produkt niezbyt znany. To jest nic innego jak Joanna Rzepa. To się nazywa konkretnie kuracja wzmacniająca do włosów przetłuszczających się ze skłonnością do łupieżu i wypadania. Łupieżu nie mam, nie mam skłonności do łupieżu, ale co chcę o tym powiedzieć? To jest jakaś tania rzecz, zbytnio popularne to chyba nie jest. Ja to kupiłam w internecie gdzieś dawno temu i to jest taka wcierka. To jest wcierka coś jak, no wiecie, coś, co ma zapobiegać tym właśnie rzeczom, o których przeczytałam, czyli wypadaniu i tak dalej, łupieżu, przeciwko łupieżowi i tak dalej. Ale wydaje mi się, że na pewno troszkę wzmacnia włosy to, no pachnie to niezbyt specjalnie, to opakowanie jest świetne, słuchajcie, ten aplikator jest super. Ja to opakowanie używałam i chyba będę dalej używać do takich własnej roboty wcierek. Tam robiłam na przykład ziemniaka sobie kiedyś, czy jakichś takich masek swoich zrobionych do włosów, bo tutaj mamy odkręcany ten dzióbek, to jest uciapane, ale to nie zwracajcie na to uwagi. I to świetnie tutaj się między pasma włosów, wiecie, po skórze można zaaplikować sobie coś, więc to nie jest nic wspaniałego, bo jakoś mówię, no wydaje mi się, że troszkę wzmacnia włosy, jeśli chodzi o łupież nie wypowiadam się, bo nie mam, jeśli chodzi o przetłuszczanie się, no to tak samo się włosy przetłuszczały jak zawsze, także to chyba też jest w zależności od tego, kto jaką ma skórę głowy, jakie kto ma skłonności i tak dalej. To jest warte na pewno uwagi, bo to jest produkt tani, Joanna ma jakieś takie dość tanie rzeczy, ale czasem można trafić na coś fajnego i być może komuś to bardzo przypasuje na przykład. U mnie to jest takie pół na pół, ale generalnie co polecam z tych rzeczy? Na pewno na pierwszym miejscu jest ten spray rozjaśniający, słuchajcie. Na drugim miejscu albo również na pierwszym jest ten szampon srebrny, no tak mówię srebrny, bo patrzę na obrazek.
fioletowy. To jest całkiem spoko, ale też jak mówię, tyłka nie urywa. Co do reszty, no to taka jestem pół na pół. Zużyłam te produkty, jestem szczęśliwa, że mogę te opakowania jakby wyrzucić. No i słuchajcie, tyle. No, jeżeli ktoś ma jakieś pytania, jakieś propozycje, to zapraszam do komentarzy, zapraszam do pisania. Dziękuję Wam bardzo za uwagę, zapraszam do oglądania moich pozostałych filmów. Mam nadzieję, że taka forma denka Wam się spodobała, taka bardziej tematyczna, taka bardziej skierowana do może takiej, nie wiem, grupy osób konkretnie zainteresowanych tematem. Mam jeszcze w planie nagrać denko typowo o kremach do rąk i o produktach do mycia twarzy. Kiedy to nastąpi, nie wiem, ale śledźcie mój kanał. Zapraszam Was jeszcze raz do lajkowania, komentowania oraz do subskrypcji. Dziękuję za uwagę, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, buziaki, pa pa!